Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony oczywiście Marmaduko i dzisiaj jest długo oczekiwane Q and A w Minecraft jeden siedemnaście. Czemu akurat tutaj? Nie wiem, fajnie mi się grało. A więc tak, trochę tutaj porobiłem poza odcinkiem, tutaj zabunkru-, zabunkrowałem, żeby moby mnie nie zabiły. Tutaj mam skrzyneczkę i się pytacie, ej, czemu cheatujesz? Skąd masz jasno, jasnozielony barwnik? Mączka kostna to jest z kości zrobiona, z tego się robi biały barwnik i z zielonego barwnika, bo tam są, są kaktusy. Dalej jest noc, bo przed chwilą była noc. No noc, to, to wam nie pokażę, później wam pokażę. Bo będzie, mo-, możliwe, że nawet widzieliście. I to jest kwiatka. A, muszę, muszę sobie to zrobić. I mam więcej jedzonka, bo poza odcinkiem sobie pozbierałem i dzięki temu też miałem skórę. Budki takie. E, to takie i to takie. No i teraz to ja mogę iść na podróż. Ale jestem dziwny w kolorach. Dobra, trudno, nieważne. Weźmy, weźmiemy tylko najważniejsze rzeczy. Ja już tam gdzieś słyszę. Yy, potwory. Potwory. Czekajcie, to sobie damy może tak. I sobie to wykopiemy. I damy sobie to tutaj. Ja już tutaj sobie zrobiłem schody. Nawet oświetliłem. Właśnie dlatego widzicie, że mam już drugi kilof na wykończeniu, bo jeden się już skończył. Teraz drugim właśnie to zacząłem kopać i jeszcze sobie trzeci zrobiłem. To już jest na jedenasty poziom. Tak, to jest już na jedenasty poziom. O, no właśnie, nawet na dziesiąty to zrobiłem, bo chciałem wam ten blok pokazać. Co to, co to był za blok? Tuf. O, a tutaj jest ten cobblestone inny, nie? Łupkowy bruk, no. Dobra, ale my się kopiemy prosto na razie. I chyba pora na pierwsze pytania. Yy, dobra, pytania. A więc tak, ja się tutaj kopię i wam odpowiadam. Czy lubisz placki? Yy, o, lazuryt. Lubię placki. Aha, super. Yy, lubię placki, ale zależy też jakie. Lubię takie dobre placki. Dobra. Czy jakbyś był najlepszym youtuberem w Polsce, to byś robił dla hajsu czy dla zabawy? No widzowie, ja już jestem na... Nie no, bez przesady. Ja, ja dla zabawy to bardziej robię. Znaczy, to jest moje hobby. Może tak, nie dla zabawy, tylko hobby. A jak już miałbym wybierać, to dla zabawy. Jaki serwer Minecrafta najbardziej lu- lubisz i co na nim robić? No, taki w sensie serwer, serwer, to najbardziej to ja lubię y, grać, czy na kolegowicach lubię. W sensie to wtedy wiecie, że ja na, wam nagrywam z tego odcinki. Ale też lubię grać na przykład, jak to się nazywało? Na przykład w Bedwarsy na Derpie, albo na Hypixelu podróbie Hypixela, bo ja nie mam Minecraft Premium, jak już wam mówiłem. Czy nie wiem, czy wam mówiłem.
Dobra, kolejne pytanie. O, kolejny lapis. Ile masz zamiar nagrywać? No, jeszcze nie wiem, ale tak... No, długo. Mam nadzieję, że długo. Czy kiedyś się pokażesz na kamerze? No widzowie, ja muszę się kiedyś pokazać. Kiedyś na pe- kiedyś na pewno. Czy kiedyś na Enterkamykowicach zbudujesz wieżowiec? Tak, zbuduję, zbuduję. Yy, to będzie z zielonej wełny. Specjalnie sobie robiłam hodowlę owiec. Chyba nie pokazywałam nawet. Ale tak, zbuduję, zbuduję. Dobra. Czy chcesz zostawić nazwę tego miasta Enterkamykowice? Czy ją zmienić? Wydaje mi się, że Enterkamyk właśnie znalazł to miasto i najbardziej sprawiedliwym pomysłem byłoby, żeby została Enterkamykowice właśnie. Bo to nie ma sensu, żeby zmieniać na przykład na, Marmad- na Marmadukowice, bo to on znalazł to miasto, w sensie tą wioskę, ja po prostu tam do niego przyszedłem. I według mnie najlepsze by było, gdyby została ta nazwa. Dobra. Teraz, teraz kolejne pytania. Jak tam z czasem? Dobrze jest na razie. Węgiel sobie ten wykopmy. Nie no dobra, nie, nie, nie chcę tyle węgla. Starczy mi. Dobra. Wolisz psy czy koty? I to, i to miałem i oba lubię. Czy tak jakbym miał wybrać, to w sumie sam nie wiem, bo lubię i to, i to. Więc według ja nie dam rady tego wybrać. Naprawdę. Dobra. Wolisz sorbet czy lody? Sorbetów jakoś nie lubię, wolę lody. Wolisz Messenger czy Discorda? Wolę, tak osobiście to wolę Messenger. Tak szczerze. Przepraszam widzowie, dzwonią akurat do mnie na Messengerze. O wilku mowa. Wolisz chips, chipsy czy żelki? Ja wolę żelki. Coś długo tych diaksów nie ma. Dobra. Wolisz Pepsi czy kolę? Mm, według mnie różnicy nie ma, ale jak już, to ja zazwyczaj wolę chyba kolę. Nie ma różnicy, ale wolę kolę. Cały ja. O, właśnie omówiłem w końcu te diaksy. A. Czekajcie. Co ja tak wykopię? A.
Tylko ile to jest? Cztery? Cztery. Nie ma więcej. Nie no dobra, nie chce mi się szukać. Gdzie wolałbym być, być zostać zamknięty? W, w, w hotelu czy w domu? Oczywiście, że w domu, bo w domu jestem bardziej... W domu mam większe możliwości. O, kilof mi się skończył. Nie mówcie, że... Naprawdę muszę się... Patyków nie mam. Żelazną nie chcę kopać. Widzowie, widzimy się po cięciu. Widzowie, jesteśmy po cięciu i właśnie... Yy, Okej, następne pytanie. Wolisz auto sportowe czy rodzinne? No, oczywiście, że sportowe. Widzowie, ja bym wolał rodzinne. Wolisz imprezę czy ciche pomieszczenia? No, sam nie wiem. O, tuf, to jest tuf? To jest tuf? Tuf? Tuf! Da się takim kilofem wykopać lapis. A da się, ja myślałam, że się nie da. A, dobra, ale dużo lazurytu mamy. Znaczy, ja chyba wolę ciche miejsca. Tak szczerze mi się wydaje. Ale ładna teksturka tego. Czekajcie. Redstone'a. Że aż taka, to się nie spodziewałem. Nie no, no jakieś mechanizmy pewnie zrobię. Chodź tu. Dobra. Kopiemy się dalej. O, pytania mi zniknęły. Czekajcie. O. Wolisz dzień czy noc? Ja wolę dzień, bo w nocy śpię. Ale nie no, gdyby tak miało być wszystko na stałe, to chyba bym wolał noc. Bo jak jest tak strasznie jasno, to ja raczej nie zasnę. Chyba. Wolisz lekcje online czy w szkole? Ja na przykład jestem typem, który woli lekcje w szkole. Nie wiem, czy wszyscy... O nie, czekajcie, pochodnie. Czy, czy wy też tacy jesteście? Ja wolę oczywiście w szkole, bo się więcej nauczymy. A tak to na online'ach można spać do kiedy się chce, i t p, i t t. Okej. Okay. Ups. Wolałby zostać kotem czy koniem? Nie wiem, to, nie wiem, co to są za pytania. Ja bym wolał zostać koniem, bo koń, konie są szybsze. A może koty? Dobra, kotem. Wolisz zasłonę czy rolety? Ja nie wiem, co to jest zasłona, nie wiem, co to jest roleta, czym to się różni. Powie mi ktoś? Napiszcie w komentarzu, chociaż i tak tego nie zrobicie, znając życie. Dobra. Wolisz komputer czy laptop? O, diaksy. Wolisz komputer czy laptopa? Ja wolę... Yy...
Ja wolę chyba laptopa. Ósemka! Ale fart! Ósemka czy nie? Dwanaście. Dziewiątka? Ups. Dziewiątka? Dziewiątka! Ej, to, to myślałam, że najwięcej to jest osiem. Znaczy ja wolę laptopa. Raz, raz się cieszę, raz mówię o Minecrafcie, raz mówię o pytaniu na Q and A, no i tak fajnie. A widzowie, tym razem akurat sam. Jeśli będzie pod tym, jeśli pod tym odcinkiem będzie dziesięć łapek w górę, to w następnym Q and A, nie wiem na ile subów jeszcze, w następ-, w następnym Q and A będę z inną osobą. Zobaczycie z jaką, postaram się kogoś namówić. To wungiel? Nie, to jest tuf. Czy br-, nie, to jest bruk. To jest ten bruk. A to jest, to jest tuf. Dobra. Nie wiem, czy to pytanie już było, wolać, bo wolałbyś być młodym czy starym? Młodym. Młody, młodzi są najlepsi. Dobra, teraz kolejne pytania na Q and A. Twój ulubiony klub. W sensie chyba o piłkarski chodzi, bo ja mówiłem, że piłka nożna jest najlepsza. Liverpool. Wiem, że pewnie wielu z was pomyśli, o matko, co to jest za klub? Liverpool. Po prostu Liverpool. Ulubiony piłkarz? Znaczy ja mam dwóch teoretycznie. Cristiano Ronaldo i Wojtek, Wojtek, Wojciech Szczęsny. No, więc ten. Ronaldo i Szczęsny. Hmm. Czy dusz przeklinasz? Dusz. Nie, mało. W ogóle, czy w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle. Aha, super. W ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle. Dobra. Czy nagrasz ze mną odcinek? To pisał fan Kozak, więc jeśli chcesz, to... No właśnie, widzowie, pod... gdzieś tutaj na ekranie możliwe, że się wyświetli mój nick na... i numer na Discordzie, więc mnie dodawajcie. Yy, tak, jak chcesz, to mogę nagrać z każdym odcinek, tylko piszcie. Czy nagrasz piosenkę? Czekajcie, sobie taki. Czy nagram piosenkę? No, no, kiedyś chyba tak. Tylko nie jestem tego pewien. Czy zakładasz ekipę? No, z tego co widziałam u Patrixa, mówił, że ekipa niby już istnieje, ale ja tego nie uznaję osobiście za ekipę. Bo my po prostu sobie tak o tylko gramy. Na serwerze, nie? Czekaj, czy... Ja wam będę mówił cały czas. Według mnie ekipa to jest takie coś, że po prostu cały czas razem nagrywamy my i takie coś, to na pewno kiedyś się założy.
Yy, czy znasz Kubiks? Osobiście zależy. Nie będę wam mówił, jak się poznaliśmy, czy coś w tym stylu, ponieważ nie chcę wam zdradzać za, za dużo rzeczy. Ale tak. Czy masz dziewczy-, czy masz, przepraszam, czy masz, miałeś dziewczynę? Miałem, nie będę mówił, kto to jest. Imienia też raczej nie podam. Ale się, ale już nie mam. Widzowie, już nie mam. Z kim, z kim chcesz nagrać kolejny od, odycy? Mi to obojętne z kim. Ja lubię nagrywać sam, z kimś, z kimś, z kimś sam, sam. No i czy nagrasz vlog? Tak, tak, na pewno nagram vlog. Może nawet chowanego z Patricksem nagram, jeszcze tego nie wiem. Ale będzie. Jeszcze jest trochę pytań. Okej. Czy kiedykolwiek jeździłeś sportowym autkiem? Yy, tak. Jeździłem... Jeździłem. Jeździłem. Kiedy zrobisz vlog? Nie, kiedy zrobisz vlogi? To już było. Yy, zrobię, kiedyś zrobię, nie wiem, może za niedługo, może chowanego z Patricksem wleci, jeśli tutaj będzie dużo łapek w górę pod, pod tym odcinkiem. Kiedy będzie vlog z Patricksem? No właśnie, jak będzie chowanego, to wtedy pewnie będzie mój pierwszy vlog i to będzie akurat z Patricksem. Ten żwir. Niedobry. O nie. Dobra, już mam taktykę na żwir. Czekajcie. Haha. Marmaduko uczy i bawi. Ile masz lat? Wieku na razie nie chcę podawać. Jeszcze. Ale kiedyś podam. To znaczy, wiek niby już wyciekł dla niektórych fanów, można zobaczyć, ale nie powiem jak, bo też nie chcę za bardzo ujawniać. Jeszcze. Jak długo będziesz prowadził daily, jakby było? No na razie daily nie będzie, bo już były pięciodniowe i tygodniowe. Ale na pewno kiedyś będzie. Jeszcze. Nie no, tak dwutygodniowe, tygodniowe, coś koło tego. Czy nagrasz więcej Minecrafta? No właśnie, nagrywam więcej Minecrafta, widzowie. Będzie na pewno więcej Minecrafta. A teraz zrobię kolejny kill-off. Nawet dwa sobie zrobię. Korzystając z tej chwili zadam, kolejne, będą kolejne pytania.
Ronaldo czy Messi? No ja już mówiłam, że Ronaldo to jest mój ulubiony piłkarz, ale Ron- i, i Ronaldo. Decyzji nie zmieniam. O! O! Co to, co to tutaj mamy? Że, że ten węgiel wykopałem. O! Ogromne to. A, jednak może nie aż takie. Dobra. Czy nagrasz piłkę nożną? No oczywiście, że nagram, tylko jeszcze nie wiem kiedy, ale nagram. O! Już myślałam, że to pająk. Nie ma sensu tam chyba iść. O, to jest to. Nie wiem, co to jest, ale okej. Ej, a jakbym zrobił tak? A, dobra. Myślałam, że to dostanę. A nie, przepraszam, przepraszam. Czy by, to teraz będzie pytanie, czy grasz w pi- nogę? No gram. Pomyliła mi się kolejność pytań. Gram w piłkę nożną. Jest bardzo fajna według mnie i ciekawa. Jak mówić na ciebie w skrócie? piętnasty level. No, jakoś ja tak nie, nie znam żadnego skrótu. Możecie wymyśleć w komentarzu. To napiszę, który, odpiszę w komentarzu, które mi najbardziej oczywiście pasuje. Masz kompa czy laptopa? To właśnie już mówiłem, że ja mam ee, laptopa. Kiedy następny specjal i na... I co na nim będzie? Następny specjal będzie na prawdopodobnie na pięćdziesiąt subów. I nie wiem, co jeszcze wtedy będzie. Możliwe, że wtedy będzie po prostu konto do Brawla do, wyg- do wygrania i mail cały. I będzie ze mną oczywiście kontakt na tym mailu, będziecie mogli pisać. Tylko jedna osoba to wygra. Albo zrobię konkurs na Pace of Carda, jeszcze nie wiem. A na pewno będzie jakiś konkurs, więc się przygotujcie. O, tuf. Tuf. Fajnie mi się ten tuf podoba, ta nazwa. Jaki jest twój cel na ety? No, tak szczerze, jeśli mam mówić, to takie sto tysięcy, ale to... Znaczy milion, ale milion jest niestety nierealny. Chyba że kiedyś, ale raczej nie. To takie sto tysięcy będzie. Czy masz TikToka? Jak tak, to jak się nazywasz? TikToka oczywiście nie mam, ale może założę? Nie wiem. Może. Dajcie znać, czy chcecie Marmaduku na TikToku.
Czy robisz serię jeden na jeden z Bed, w Bed Wars? No, możliwe, ponieważ już mam nagrany Enterkamek versus Marmaduko. O no właśnie, widzowie, nowinka. Dobra, już to żelazne wykopię, bo mi się nie chce. Yy, to nie będzie już jednak kanał Marmaduko Bed Wars, tylko to zmieniłem na Marmaduko Plus. Tam będą ogólnie takie gry na przykład typu Skywars. Nie tylko Bed Warsy, ale też Skywarsy. Co nie? Czy umiesz Speed Bridge'a? Eee, jak było to pytanie... Ups. Jak było to pytanie, to pewnie jeszcze nie umiałem. Ups. Ale ja się gdzieś na weekendzie tak nauczyłam i tak z dziewięć klocków już postawię. Z dziewięć dziesięć z rzędu. Prosto, ale na ukos więcej, bo na ukos jest łatwiejszy według mnie. Nie wiem jak według was. O, widzowie, koniec pytań. Chyba. A nie, jeszcze było jedno. Zapomniałem. Kiedy zobaczymy twoją twarz? W przyszłości. Trzeba trochę zaczekać. Trzeba trochę zaczekać. Ale... O matko, co, co ja teraz zrobiłem? Jakiś śpiew. O nie, ja, ja nie chcę tego, ja nie chcę tego odsłuchać potem. Jak z opery. Cofnijcie sobie. Ups. Yy, co ja miałem mówić? O, w przyszłości zobaczycie moją twarz. A więc już w kopalni, do zobaczenia do następnego odcinka. I cześć, wiem, że ten skin Steve'a brzydko wygląda, jeszcze moja super, super, ultra fajna zbrojka. Dobra, cześć.